No witamy, z tej strony Oskar.
I Dominika, cześć.
Dzisiaj byliśmy na weekendzie japońskim w Warszawie w hali Gwardii i tutaj zapraszamy na taką naszą relację. Coś sobie tutaj opowiemy i pokażemy, co było. No, niedawno byliśmy na podobnej imprezie w Warszawie na Animatsuri i tutaj część atrakcji, część rzeczy pokrywała się. Było nawet troszeczkę cosplayerów, było mm, kilku wystawców, którzy byli również na Animatsuri, którzy myślę, że również przyjeżdżają na inne tego typu konwenty czy eventy, wydarzenia. Fajnie ogólnie, było fajnie, że takie rzeczy się dzieją. No może powiedzmy, co zobaczyliśmy. Oczywiście w tle tutaj widzicie różne przebitki, różne ujęcia, które właśnie ja nagrałem tutaj z Dominiką. I no to Dominika, no może bo ty zacznij, co najbardziej cię za zaciekawiło, albo co ci najbardziej się podobało?
Mm, to... No i, no. Co najbardziej mi się podobało? To chyba słodycze.
Tak, rzeczywiście, jak, jak, się, nazy jak się nazywała ta, to stoisko?
<laughs> Faktycznie.
Japonia Centralna chyba.
Tak, Japonia Centralna. No, kupiliśmy coś sobie, no coś tam jednak nawet pokażę, co? Pokazuję, co to jest.
Tylko że nie my to będziemy jedli, bo w prezencie to kupiliśmy.
Tak, tak, kupiliśmy to w prezencie, bo e, wcześniej już też coś kupowaliśmy i trochę mamy o tym pojęcie, ale jak zwykle słodycze interesowały mnie najbardziej.
Aż ślinka mi leci, bo ciekawy jestem, co to za ciasteczka.
Zost- zostaw.
Bo to jest w prezencie.
Nie, nie, nie wolno.
Chodź, jeszcze pokażemy, tylko jeszcze raz do kamery to.
<laughs>
Jakieś takie ciasteczka, a zaraz powiem, dlaczego myśmy sobie nic nie kupili, mimo że wybór był przeogromny. I to chyba też było to samo stoisko, co wtedy byliśmy na Animatsuri.
Tak, dokładnie.
Tak, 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 bo były te same KitKaty, co pokazywaliśmy.
Myślę, że to samo, tak.
Wtedy myśmy kupili brzoskwiniowe, teraz były jakieś jeszcze różne inne. Yy, było coś tam z Pokemonów, były różne jakieś słone przekąski, zupy były chińskie, te rameny chyba. Tak, ale nie kupiliśmy...
Rameny, tak, to wszystko. Nie chińskie, tylko japońskie, kochanie.
No, no to może akurat chińskie tutaj, wiesz? <laughs> Akurat na stoisku japońskim, ale myślę, że one były z Chin.
Sam jesteś chiński.
No ale zostawmy to. Powszechnie to wiadomo, każdy mówi zupki chińskie. A nie kupiliśmy sobie tylko z tego powodu, że ogólnie na tej całej y, hali Gwardii to było tak wiele różnych innych stoisk niezwiązanych z Japonią.
Typowych polskich, takich lokalnych, fajnych, jakichś regionalnych e, miejsc, gdzie fajne rzeczy, ja to zresztą powiem o tym później, no.
Tak. Znaczy możemy pokazać, no co sobie kupiliśmy.
No, kupiliśmy.
To już tak zupełnie tylko zakon- zakończając ten temat, dlaczego nie kupiliśmy sobie nic.
Tak, taki sko- taki, taki, z, to jest, okazało się chałwa.
No.
Nawet nie wiedzieliśmy, co to jest tak naprawdę, bo wygląda, wiecie, tak na pierwszy rzut oka jak coś takiego sernikowaty, prawda, coś delikatnego, fajnego, o, proszę bardzo. A to się okazało, że to są z jakiejś chałwy, ale fajny, fajny, to można powiedzieć.
I jedna jest z, y, tam owocem granata, druga z czekoladą. No ale to zamykając, zostawiając ten temat, to też sobie możecie zobaczyć w tle tutaj te przebitki. Bo były tam różne inne jeszcze polskie rzeczy, jakieś wędliny, sery, chleby, ale po środku był tylko właśnie tydzień, ten weekend japoński tam i tam właśnie na tym się skupiliśmy, więc no od, zaczęliśmy od słodyczy.
Japoński. Mhm.
Yy, no było stoisko z kimonami, z jakimiś maskami.
No oczywiście te maski, no dla bardziej wtajemniczonych, to będziecie wiedzieli, jak to się nazywa, to takie jak kobitki sobie zakładały, te takie na, na pół twarzy, takie jak te kotki takie białe z tym tym, to tak, to tak było coś takiego.
No.
Można było kimono sobie kupić, można było z, te buty, co te, te gejsza, nie tylko gejsza, to jest tradycyjny w ogóle japoński chyba kobiecy strój, to to można było oczywiście nabyć, no ale to chyba nie dla mnie, bo bym się zabiła po...
Tak.
Zanim bym to włożyła, to już bym się zabiła. <laughs>
Ja myślę, że to by pasowało, tylko, tylko to jest na jednorazowe takie założenie.
E, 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 nie, nie, ale nie, no było to oczywiście do zakupienia.
Na jednorazowe, na, zamiast, zam, zamiast, no nie wiem, szlafroku.
Sam sobie w tym momencie myślałam. Ale wiecie, było do zakupienia, no to to już tak.
Było, na pewno też nie było to tanie. Yy, co tu mamy dalej jeszcze zanotowane?
Były oczywiście zbroje samurajskie, takie jak wiecie, jak no, jak Ghost of Tsushima, tak, no typowe takie można było sobie pooglądać z takim śmiesznym napisem, żeby nie przymierzać i nie tykać tych zbroi.
No. A, właśnie. Ghost of Tsushima.
No serio, już to sobie widzę, jak jakiś random idzie. O, kurczę, patrzcie, zbroja. Czup, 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 czup.
Może założę.
Tak.
A moim zdaniem to właśnie nie byli samurajowie, tylko y, szoguni, ale ja nie znam się.
A ja ta... Nie, tam była wyraźna kartka, proszę broi, z, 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 tych zbroi samurajów nie tykać, nie zakładać i nie przymierzać.
Bo może nie każdy wie, co to znaczy szogun. No dobra.
A może, ale nie, to były typowo samurajskie.
I co mamy dalej zanotowane?
Potem, później już obczailiśmy takie stoisko, wiecie, z gadżetami, tymi takimi figurki, poko- no figurki, różne takie Pokemony, Dragon Ball, yy, co tam, tam, tak, no, no także, oczywiście podkładki pod myszkę, czy były też bluzy, bo to były dwa takie ciągi, no to, to standardowo.
A, właśnie. Tamagotchi było też. Oryginalne, to nie takie z bazaru. I karty Pokemon jeszcze zafoliowane, tu też Hana przy Witce, tutaj właśnie mieliście okazję zobaczyć.
Tak. Tak, tak.
Na pewno wszystko drogie i rzadkie rzeczy.
Tak, oczywiście w cenie, no, no cóż, trzydniowej wypłaty, jak to się mówi.
No, dokładnie tak, to myślę, że w, w okolicach tysiąca, dwóch, trzech nawet tysięcy mogły te figurki, jakieś te Hatsune Miku czy inne, kosztować, myślę, że tak.
No. Tak, no te najtańsze pamiętam z Dragon Balla, takie, takie no co wyglądały bardziej jak e, moja ciotka po melanżu niż jak e, Goku, to kosztowały za dwieście osiemdziesiąt, a to i tak jest dużo.
A to i tak, a pewnie te inne były na pewno powyżej tysiąca, na pewno.
No tak. Mm. Dokładnie, więc no cóż.
No było trochę cosplaya, chociaż większość to były dzieci, nastolatkowie.
Dzieci. Dzieci, takich poważnych nie było tu cosplayerów.
I dziewczyny, jakoś chłopców ja nie widziałem.
Widziałam, widziałam co najmniej dwóch, tak, ale zdecydowanie masz rację, większość to były dziewczyny.
Tak? Tak? To były dziewczynki, myślę, że w wieku maksymalnie czternaście piętnaście lat. Nie było żadnych poważnych cosplayerów, którzy mają cosplaye za kilka też tysięcy złotych, ale fajnie, że w ogóle ktoś taki przyszedł, to jak najbardziej popieramy, wspieramy.
Mhm. Tak. Mm.
Tutaj prezentujemy teraz też w tle kilka właśnie tutaj cosplayerek, które, które tam poprosiłem już gdy wychodziliśmy z tej imprezy, żeby chociaż...
Pozdrowienia dla was.
Tak, na pewno nas oglądacie tutaj, pozdrawiamy. Po prostu poprosiłem, czy możemy jeszcze pokazać. Żeby pokazać, to też jest element imprezy. Mimo że to są goście, to nie są yy, no, yy, organizatorzy, ale goście i też urozmaicają, ubarwiają tak, taką, taki spęd, taki event, takie wydarzenie.
No i było jeszcze sporo gastronomii właśnie takiej azjatyckiej.
Mm, no, bardzo sporo. No nie do, i tu się wiesz, nie do końca azjatyckiej, bo były też inne kuchnie, co była i włoska, i francuska.
Tak, ale nagrywaliśmy japońskie tutaj, azjatyckie.
Tak, tak, tak. Oczywiście wi- wiadomo, figurował, górował może tak ramen. W wersji w, oczywiście mięsnej, w wersji wegetariańskiej, jak to sobie tam oczywiście wymarzył. E, no oczywiście sushi i inne te takie ich makarony te japońskie, to było tego naprawdę pełno. A widziałam, że zainteresowanie było ogromne, bo ławki cały czas pełne właściwie.
Ko- tak, i kolejki tam nawet jakieś też były.
Tak.
Ogólnie bardzo dużo ludzi było, nawet tłok był przeogromny.
Tak, tłok był ogromny, ojej.
Nawet trochę tak zmieszani byliśmy, że no jakby to powiedzieć, no trudno.
Mm. Ciężko było coś po prostu tak na czymś się skupić, no bo trzeba było się przeciskać, tak wymijać, nie, nie było wygodnie, no za dużo, po prostu za dużo osób w jednym miejscu, w jednej chwili, w jednym czasie.
Tak. Ogólnie ta hala Gwardii to jest obok hali Mirowskiej, być może ktoś z was był tam kiedyś. Ja mi się wydaje, że to w ogóle jest ten sam teren, ten sam budynek, bo jak się omija halę Mirowską, się skręca w prawo tam na skrzyżowaniu, to właśnie jest obok właśnie ta hala Gwardii. Mi się wydaje, że to jest ten sam budynek, tylko że hala Mirowska została odremontowana, a z tej prawej strony tutaj, gdzie hala ta Gwardii, to jeszcze właśnie widać, że te cegiełki, te ściany są jeszcze stare, właśnie brudne. Ale w środku elegancko, jak najbardziej. Myślę, że za jakiś czas prawdopodobnie też zostanie to odremontowane. Także dajcie znać, czy byliście tam kiedyś, czy wiecie, gdzie to jest. Być może ktoś z was kiedyś był właśnie tej, na tej hali Gwardii. No, w normalny po prostu dzień handlowy czy targowy. Czy tam też jest tak dużo ludzi. No, a było naprawdę bardzo dużo ludzi. Yy, I młodych, i starszych, i różnych ludzi tak naprawdę. No, yy, dlatego na przykład ciężko mi też było niektóre rzeczy tutaj nagrać, pokazać, przecisnąć się. Ale jak najbardziej chyba fajnie było. Fajnie coś takiego pokazać, nagrać i wybrać się.
Oczywiście, warto było pojechać, tak.
Tak. Także to chyba tyle. I zapraszamy do naszych y, przyszłych filmów. Myślę, że wracamy niedługo do grania.
Z rozkoszą.
I na drugi kanał, na Moto Retro Press, tam będziemy jeszcze pokazywać remonty moich polonezów w dalszym ciągu. Także w najbliższym czasie będzie sporo filmów od nas. Także to chyba tyle. Żegnamy się.
No pewnie, no trzymajcie się ciepło, pa pa.
Pa.